Witajcie w mojej nowej serii z Minecrafta. Seria ta będzie nosiła prawdopodobnie tytuł... Wow. Prawdopodobnie tytuł Stare Dobre Czasy. Czemu taka nazwa? Pewnie już się domyślacie. Jest to wersja Minecrafta Beta 1.4.1 0. Kreska w sumie. <laughs> Dobra. Zaczynamy naszą przygodę. Po prostu, no, normalnie jestem tak podekscytowany <laughs> tą serią, taką mam ochotę ją nagrywać, bo bardzo tęsknię za starym Minecraftem, boosterami, brakiem głodu, co tam jeszcze było. Tą starą grafiką, właśnie tą starą, dobrą, poczciwą grafiką. No i za całą resztą po prostu, tym co wyłączyli. Jeszcze trochę drewna zbierzemy i trzeba będzie iść się osiedlić. Na jakim poziomie gramy w ogóle? Na normalu, okej, taki może być. Aj, aj, aj. Lol, znowu pomyliłem coś z shiftem. No co to tam w ogóle jest, tak się zastanawiam. Cały czas klikam dwa razy W, żeby użyć sprintu. O, tam jest węgiel. Nie, dobra. W tamtą stronę idziemy. Wiem, że tam jest węgiel, a węgiel to jest cenny, ale nie. Idziemy w stronę, co ja robię? Tam jest zaraz, gdzie jest słoneczko? Tam jest pewnie słoneczko. Więc tam jest wschód. A my pójdziemy... O, no i dobra. Generator mapy mi już bardzo się podoba. Węgielek. Ok, najpierw wykopiłem trochę kamyczka. Byśmy robili... O, zobaczcie. Stary cobblestone. Stare, poczciwe itemy. A zaraz jeszcze jedną rzecz zrobię. Video settings, elite, graphic fancy. Chyba to, limit nie. O, to będzie to. Żebyście mieli trochę jaśniej. Teraz zrobimy sobie tak. Miecz to będzie 2, łopata to będzie 1, siekiera 3 to będzie 6 razem i 2 kilofy. Albo nie, no ze 4 kilofy 12. Okej, a jeszcze dobra, już wykopię te dwa.
Okej, idziemy jeszcze sobie. Wykopiemy węgielek. Nie wiem, czy od tej wersji już węgla jest tak dużo, czy ja mam po prostu takie szczęście. No raczej mi się zdaje, że to jest to pierwsze. Okej. Ciekawy jestem, czy spodoba wam się ta seria. W sumie nigdzie jeszcze takiej serii nie widziałem. Dobra, zrobię 4 kilo. Aj, zapomniałem, że to shift nie działa. Dobra, to mi niepotrzebne. Nie chcę tego. No co za... Idź mi stąd. Głupi kilo. Okej. Jest drugi. Ej, mało patyków. Muszę się przyzwyczaić do tego Minecrafta, bo jednak trochę ten Minecraft zmienił. Dobra, jedną siekierę nam starczy i łopata. Siekiera, łopata. Dobra, jeszcze jedna siekiera. I wsio. Nie wsio, bo jeszcze kilo. Jeju, no ten miecz, o. Stick, sword, yes. Okej, wyruszamy w naszą przygodę w naszym starym Minecrafcie. Chyba w tej części nawet nie ma sadzonek brzozy. Aha. Dobra, ale mi to bezszczęście nie jest potrzebne. Tutaj nie będę instalował żadnych modyfikacji, bo to będzie czysty Minecraft. Okej, jeszcze. O, węgla mamy trochę, trochę już. Brzozy nie ścinamy, po co mi ona? Brzoza dla mnie nie jest niczym nowym, bo ona już jest długi czas. O, piesio! Piesio, piesio! O, tu drugi piesio. O, żwirek. Hopsasa. Nie wiem w ogóle, gdzie bym chciał się siedlić, więc na moje oko będziemy wędrować kilka dobrych odcinków. Nie chcę góry na pewno, chyba że znajdę coś naprawdę fajnego. Chciałabym coś taką, ja wiem, blisko morza, o tak. Najlepiej na takich wysepkach jakby.
O lol. Co, ja głód tracę? Ale zaraz głodujemy. A, no tak, bo tutaj gdy spadniemy, to na... Czy ogólnie tutaj zdrowie nam spada. Gdy sobie coś zrobimy. No już myślałem, że kanion, ale zapomniałem, że kanionów tu nie ma. Nie, nie idziemy. Na razie nie będziemy się zagłębiać w żadne jaskinie, tylko będziemy chodzić i szukać naszego miejsca. Na dom. A, krówka, ale do krówek nie mam po co iść. Tam, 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 tam. Ja cię no normalnie jestem w niebo wzięty, że zacząłem kręcić tą serię. Naprawdę tęskniłem za tą starą wersją Minecrafta. Na pewno większość z was za nim tęskniła. Lol, chciałem morze, ale nie takie morze. Znaczy morze. Chciałem morze, ale takie w innym miejscu, że miał tu teren. Chciałem coś takiego fajnego. A to mi się nie podoba. Nie podobuje mi się. Ojoj, nie mam tych nożyc. Ale sobie ostrzyk wełny. Trudno, może je zabiję. A potem sobie wezmę trzy uzbieram. Wow. A no tak, zapomniałem. W tym Minecrafcie nie trzeba nożyczek. Tutaj wszystko rozwalamy ręką. Ha. Nasz Steve jest. Nasz Steve ma nieziemską moc. Strzyże owce ręką. Oh yeah. Tam, tam, tam. Zetniemy sobie to drzewko. Nie podoba mi się to drzewko, więc się zetnę. Haha. Hop. Trzcina. Let's go. Nie idę po trzcinę, nie lubię trzciny. Haha, nie idę. Hopa, niszczymy drewno. Już 8 minut, wow, ale ten czas mija. Napiszcie mi, czy chcielibyście serię z Mafii 2. Już przeszedłem tą grę, więc z chęcią bym coś z niej nagrał. Bo już wiem co i jak. Chociaż będę przechodził już ją chyba trzeci raz, ale ta gra jest po prostu genialna. Zaraz, gdzie słoneczko? Gdzie słoneczko? Słonko. Teraz tam jest zachód. Wow. Wow. Lol, lol, lol. Trzeba się schować. Zaraz, ja miałem iść chyba na zachód. Ja idę na wschód. Oła. Ale dobra. Będę hardcorem. Idę na wschód.
Hop. Hop. O tu. Jakie zwierzątko by nam się przydało? No znowu. Dlaczego jak jest morze, to nie ma fajnego terenu? Terenu. Adam. Ops. Powiem wam, że już trochę przy nagrywaniu pewnie się czuję przy nagrywaniu. Ej, dawaj expa. Ej, no i znowu, widzicie? Przyzwyczaiłem się do tamtego. A tu już expa nie ma. O, o. Tutaj mi się zaczyna podobać. Tum, tum, tum. Zaraz, ja się muszę schować. Może zbuduję sobie szałas z drabinkami. Jak to powiedział Bulaczek. Buraczek. <laughs> Buraczek, cebulaczek. Wow, buty o, ale fajny bóg. Zobaczcie, haha. Lol. A ja będę hardcorem. I sobie pójdę w nocy. Łe. Hop, hop, hop. Idziemy. Hops. Jednej rzeczy mi brakuje, sprintu. Lol, jak za tym tęsknię. Ale zamiast sprintu mamy tyle innych rzeczy. Okej, tu się osiedlę. Kurde, cały czas klikam ten shift. Tadam. To będzie moja ziemianka, o. Ach. Power in ziemianka. Łe, łe. Okej, o, okej, o, okej, o, okej, o. Pokopiemy trochę, zrobimy sobie taki mały pokoik. Tu będzie stał kwiatek. Mam kwiatek? Nie mam kwiatka. Ja chciałem, żeby było tak jak w domu, przytulnie. A tu nie mam nawet kwiatka. Trudno, zrobię sobie łóżko, o ile się da. Zaraz, zaraz, zaraz. Dobra, zrobię sobie łóżko, coś chcę sprawdzić. Yeah, bedroom. No, bedroom, bed. O nie, są cobblestone płytki. Okej, go sleep. Hopsi, hopsi i budzimy się do życia. Haha. Jeszcze nie, no, co tak wolno. Wychodzimy, czym spotka nas zło. Tada. Ha, nikogo nie ma. Boją się nas. Peniawe mają. Wungiel, wungiel. Chodź tu, wungielku mój kochany. Nie, węgla jest dużo, już go nie będę tak zbierał. Myślałem, że go jest mniej, to już chyba od tej wersji już są to duże złoża w miarę.
Opa. Opa, opa. Ops, ops. Podoba mi się to stare oświetlenie. Po prostu I like it. Wow, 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 idzie mój miecz. Chodź tu, krówka, nie uciekaj. Daj mi skórkę. Krowa, nie skacz. Albo nie. Mam lepszy pomysł. Adam Małysz przygotowuje się do skoku. Sprawdza wiatr. Próba skoku. Gero... O. No i się nie udało. False start. False start. Nie udało mu się. Łup, łup, łup. Ludzie, dajcie jakąś świnkę. Świnkę. Nie, naprawdę, potrzebuję jakiegoś mięsa. Krowy nie dają mięsa. A to sknery. Nie chcą dać nam trochę mięska. A świnki, świnki, świnek, świnki, świnek nie ma. Gdzie są te świnie? Hop. A chickeny nie dają chyba też mięsa. Nie, nie dają. Hop. Nie, nie schody. Chcę znaleźć mieszkanko na zawsze moje. Ups. Chciałem powiedzieć mieszkanko na pierwszą noc, ale już pierwszą noc przeżyliśmy. O, i tutaj jest sympatyczna okolica. O, świnki! Pigi, pigi, pigi! Chodźcie do mnie, świnki moje. Ej, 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 chodź tu, świnko. Hop, hop. No masz, dawaj stejka. Yeah, steak. Oj, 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 oj. No. Ty, świnia. Hopsasa, hopsasa, świnko, dawaj mięsko. Yeah. O, mięso się nie stokuje, lol. Zapomniałem. Trudno, jemy surowego stejka. Aha. A? Aha, mamy pełne życie. Jeszcze tą świnkę zabijemy. Niedługo będziemy musieli kończyć nasz pierwszy odcinek. WoW, to jest genialny teren, taki wielki, płaski, ale ja chciałem morze. Morze będzie gdzieś tu morze, ale morze będzie morze.
Czy ja tam widzę śnieg? Czy ja tam widzę śnieg? Przecież miało nie być pogody. Lol. Buty. Nie chcę śniegu. Ale piękny równy teren. Tak, ja widzę śnieg. Nie. I don't like śnieg. Nie lubię śniegu. Nienawidzę. Chociaż nie, lubię śnieżek. O, Rzucanko. Chodź tu, świnio. Bum, ha. Ty, zabiję świnię gałką. No, co za świnia? Ja się nie da zabić gałką. Masz skillofa. Bum! Masz to. Ała. Polujemy na pigi, pigi, pigi. Chodź tu, piko. Dobrze, że nie uciekają, bo nie mam sił ich ganiać. Steve się zmęczył. Wędruje już tyle czasu. Hop, hops. Hop, hop. Stevie, dawaj. Hop, hop. Uuu, wow, wow. A jakbyśmy tutaj się wsiedlili, zbudowali... <gasps> Pumpkin! Oh yeah! I like pumpkin! Haha. Chodź tu, pumpkinku. Teraz nie da się hodować pumpkinów, więc zbieramy wszystkie. Teraz nie będzie szybciej siekierą? Nie. Pumpkin nam się przyda do oświetlenia. Tada, pumpkin się stakuje, stakuje. Dobry pumpkin. Pumpkiny. Dyniowy. Powiem wam, że jakby wprowadzili na przykład klocki okrągłe do Minecrafta, to by było już to by była już przesada. To już nie byłby nasz ukochany Minecraft, czyli klocek, klocek i klocek. Nie wydobywa węgla, bo idziemy sobie poszukać miejscówki na dom. O, już 17 minut. Trzeba będzie zaraz kończyć nasz odcinek. Pierwszy. Jakby zatytułować ten odcinek może? Spokojnie. Nie, nie, tak nie. Jakby to zatytułować? Nie mam pomysłu. Pustka. Pustka.
Ale fajny słupek. Wezmę go na pamiątkę. Tak. Biorę go na pamiątkę. Ja tu kiedyś byłem. To znaczy, jak kiedyś tu przyjdę, to tak powiem, że tu byłem. Tak. Bo ja tu byłem. To znaczy, jestem. Matko, jakie ja głupoty dzisiaj gadam. Lol. Tum, tum. O, fajna górka. Hop, hop, hop. O ja cię. Ja chcę o, widzicie? Pomyślałem tylko, że chcę morze i już jest morze. Ha. To się nazywa siła sprawcza. Oh yeah. Hop, hop. Uuu, zobaczcie, jakie fajne drzewko. Hehe. Chłe, chłe. Idziemy ostrzyc owce szynką. Pa. Aha. Nie lubię drzew gigantów. Gigantów. Naprawdę wielkie góry. Pewnie jakby CTSG grał zamiast mnie, to by się tu osiedlił. On lubi góry. No tu jest fajny teren, ale ja nie chcę blisko zimy być. Dobra, to już chyba się noc robi powoli. A nie, dobra, jeszcze kawałek. Wow! What the fuck? Myślałem, że to jakaś platforma. <laughs> Wow! Oho, tak się kończy myślenie o niebieskich migdałach. To znaczy, w moim przypadku o czymś takim. O dużym prostokącie. Albo kwadracie. Albo prostopadłościanie. Matko, jakie ja głupoty gadam. Wybaczcie mi. Hopsasa, hopsasa. Wejdziemy do tego śniegu. Ile już kratek przeszliśmy? No, z 200 będzie. Nie no, żart, nie wiem ile. Dawaj świna, dawaj steaka. Steaka. I like steak. Hop. No, zaraz to jest raw pork chop. Pork chop. Dobrze, chyba będziemy się kończyć ten odcinek.
Chyba nagram od razu kolejny, bo po prostu taką mam chęć grania, że wow. Okej, kończymy ten odcinek przy zachodzie słońca. Wejdziemy sobie tu na górkę. Zobaczymy, jak pięknie zachodzi słońce i skończymy ten odcinek. Hop. Oto jest zachód słońca w Minecrafcie 1.4.01. A ja chyba bym się zakopał, bo jakoś wątpię, czy przenocuję tu. Ale co tam, zrobimy hardcora. Jak mi się uda tu przez to będzie fajnie. You can only sleep at night. A co to jest? Wieczór? Nie, no dobra, sorry, to jest wieczór. Come on, yeah, idziemy spać. Obudzi mnie szkielet czy zombie? Wow. Haha. I am master. Wow. To się nazywa hardkorowe spanie. Jeszcze nam się udało. Dobra, kończymy ten odcinek. Trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, polecajcie mnie, klikajcie fajne. No i narka. Do zobaczonka.